Słuchajcie, moi drodzy, wszystko na świecie nieustannie rośnie. Ja staram się rosnąć, natomiast z roku na rok czuję się coraz mniejszy na targach przy tych telewizorach. W tym roku mamy w demo sto siedemdziesiąt cali od Samsunga. Mam nadzieję, że mnie słyszycie, bo jest straszny harmider tutaj. E, Samsung chwali się, jak duży ekran S U H D można wyprodukować, no i faktycznie wygląda bardzo, bardzo imponująco. Kurczę, sto siedemdziesiąt cali to jest kilka ładnych metrów szerokości. Nie wiadomo, czy ten model konkretny wejdzie do sprzedaży, natomiast e, sama możliwość produkcji czegoś takiego zwiastuje, że w przyszłości e, te calarze pewnie nie staną na tych sześćdziesięciu czy siedemdziesięciu pięciu cali, ale będą sukcesywnie wzrastać. Zresztą e, seria, o której mówiliśmy wczoraj, czyli K S dziewięć tysięcy w Polsce, bo tutaj K S dziewięć tysięcy pięćset się ona nazywa, będzie przecież aż do osiemdziesięciu ośmiu cali dostępna na rynku. Ehm, Przejdźmy się dalej po stoisku, słuchajcie. Tutaj I F A, przepraszam, C E S różni się troszeczkę od I F Y tym przede wszystkim, że e, widzimy bardziej e, popis możliwości technologicznych wyświetlaczy, aniżeli same, aniżeli same konkretne modele, słuchajcie. Tutaj mamy e, ten H D R o, o, o wymiarze tysiąca kandeli, jeśli tak można to nazwać, e, o którym już mówiłem. No mamy oczywiście objaśnienie, czym to jest. Niestety, e, jak Wam e, powiedziałem, już nie, nie da rady tego odwzorować na kamerze, jak ten efekt wygląda. Natomiast tutaj jest wszechobecny i wygląda fantastycznie. Myślę, że na portalu e, napiszemy, słuchajcie, jakieś miejsca, gdzie, gdzie można zobaczyć H D R w rzeczywistości, może w jakichś sklepach będą dobre wystawki i tak dalej. No bo niestety na pewno wielu producentów będzie zwyczajnie oszukiwać tym efektem i używać jakichś funkcji e, dynamizujących zwykły, zwykły obraz i efektu nie będzie, więc e, nie o to przecież chodzi tutaj. E, tutaj mamy prawdziwy H D R i to chciałbym przedstawić Wam. E, słuchajcie, tutaj z kolei najwyższy, a w sumie nie wiem, czy to prototyp, czy to wejdzie e, jakoś e, do sprzedaży, pewnie wejdzie, ale nie, nie od razu. Model osiem K, e, sto kilka cali, jeśli się nie mylę, ale mogę się mylić. W każdym razie robi wrażenie bardzo, bardzo duże. E, przy takiej wielkości oczywiście rozdzielczość osiem K zaczyna być słuszna, jeżeli podejdziemy odpowiednio blisko. Tutaj możemy podejść bardzo blisko, słuchajcie, i o, pani już mówi, że za blisko. <laughs> e, nie widać struktury ekranu, nawet dosłownie jak e, wsadziłem nos w ekran. Więc pięknie, rozdzielczość, e, rozdzielczości nigdy za wiele, natomiast e, oczywiście to osiem K no to jest przerost formy nad treścią e, przy, przy przekątnych, które będziemy stosować w domu, nawet przy tych bardzo dużych. E, tutaj chyba najbardziej, że tak powiem, podniecająca część targów, ponieważ widzimy tutaj ten finalny odtwarzacz Blu-ray. Jest tutaj, stoi sobie.
Słuchajcie, już tam widziałem na forum pierwsze głosy, że plastik fantastic i tego typu narzekania. On naprawdę nie wygląda źle z bliskiej odległości. E, może nie wygląda jakoś strasznie bogato, ale też zobaczcie, jaką on ma cenę. Cena jest naprawdę, słuchajcie, przystępna i ma port U S B o, o, o tutaj. I, I was not going to touch. Relax.
I don't know, we've had a couple people.
E, tak, bardzo spięci prezenterzy. No i oczywiście wystaweczka filmów Ultra H D. Obawiam się, że nie złapię tytułów konkretnych, ale jest tutaj ich kilkadziesiąt, no kilkanaście przynajmniej oddzielnych tytułów. Każdy, słuchajcie, z H D R-em oczywiście. Są to pewnie te tytuły, które niebawem wejdą do sprzedaży właśnie. E, Soundbar z Atmosem. No tutaj nie będę nagrywał, bo wiadomo, że, że nic z tego nie wyjdzie. E, tutaj mamy ciekawostkę, tak? Samsung nie chce pokazać OLEDa żadnego, natomiast cały czas kusi i podnieca właśnie tego typu prezentacjami, tak? Że jednak pracuje nad tą technologią. Tutaj mamy, słuchajcie, przezroczysty ekran O L E D. Ja już rozgryzłem, jak to działa. E, nie jest to tak naprawdę przezroczysty ekran. Jest to, jest to panel z bardzo cienkimi pikselami. Mam nadzieję, że może troszeczkę nagranie odda. I obok, e, pomiędzy tymi cienkimi pikselami jest po prostu tafla szkła, więc z odpowiedniej odległości to wygląda, jakby to były piksele, jakby to był ekran złożony z pikseli, natomiast jest to powiedzmy jedna trzecia ekranu, jedna trzecia szkła. Natomiast efekt jest mimo to bardzo, e, bardzo chwytający. Przezroczyste ekrany to jest coś, na co czekamy powiedzmy w przyszłości. Tam dalej mamy z kolei e, wariant e, z lustrem, tak? Czyli tam e, z kolei zastąpiono tą taflę szkła taflą lustra. Przejdziemy dalej, słuchajcie sobie. E, tutaj też mamy promowane rozwiązania e, ścian wyświetlaczy z bardzo wąskimi ramkami. Tam wręcz było takie demo, którego Wam wstawię film na portal i pokazywało, że w zasadzie nie widać ramek. Ramka jest grubości jednego piksela. Naprawdę robi wow.
Un déjeuner là, j'ai. Euh...
Kawałeczek dalej, Gear S dwa oczywiście. Zegarki bardzo ciekawe i co najciekawsze, co najciekawsze, będą one kompatybilne z iPhone'ami, z iOS-em ogólnie, z systemem. Nie od razu, ale w późniejszej części roku. Podczas prezentacji, gdy padła ta informacja, no to cała po prostu zamilkli wszyscy z wrażenia. Może jakieś szybkie tutaj złapiemy nagranie.
Różne warianty różnych akcesoriów. Tutaj bardziej bajkowe. Dobrze, uciekamy, bo szkoda czasu. E, Gear e, V R. Myślę, że tutaj na demo się załapie, bo jest bardzo oblegana ta prezentacja. Chciałbym Wam powiedzieć więcej, ale do końca nie, nie orientuję się, jak to działa i myślę, że tutaj Piotrek Wam więcej opisze na portalu. Słuchajcie, A G D może sobie daruje, natomiast są fajne rozwiązania, które pewnie opiszemy, chociaż, chociaż od, od A G D zawsze uciekamy, ale z tym razem naprawdę jest parę fajnych rozwiązań. Ja myślę, że będę uciekał dalej na stoisko. Tutaj najważniejsze rzeczy już znacie. Także pozdrawiam, trzymajcie się ciepło. Hej!